Ty jesteś ten nowy, co? Chcesz pewnie zobaczyć, co mamy na stanie, tak? Dobra, to obczaj sobie to. Z Y Spectrum Beretta Black kaliber zero dwadzieścia dwa Custom. Kolimator, amortyzator, wentylator, przeciągana lufa. Tutaj jak otwieramy, o, ten kolba na sześć przycisków albo na przykład dwadzieścia nabojów. Co kto woli. Możesz włożyć tak, możesz włożyć w drugą stronę. O, nie zamyka się, ok. Chyba że szukasz czegoś większego kalibru. Specjalny Kałasznikow A K czterdzieści siedem M P pięć dwadzieścia, limitowana edycja z Wiedźmina. Szyta ze specjalną szarfą ze skóry żubra. Specjalny tutaj recoil, ten taki rama, jak to się nazywa, centymetr. Możesz sobie odmierzyć na przykład, ile masz strzału do wroga. To też służy do otwierania piwa. I uwaga, uwaga, najlepsze, magazynek chromowany, wyważony. Można nim nawet zabić człowieka. Ho, ho, patrz. A co najlepsze, służy też jako młynek kuchenny. Wow. Ale najpierw muszę zobaczyć twoją odznakę. <laughs> Dla ciebie mam coś innego. Masz. <laughs> Tutaj, o.
Aż wstyd się dzisiaj przyznać, ale kiedy byłem w czwartej klasie podstawówki, na zielonej szkole afiszowałem się z tym, że chciałbym w przyszłości zostać policjantem. I nie, nie jest mi wstyd, że myślałem o tej konkretnej karierze, ale raczej to, w jaki sposób podchodziłem do telewizyjnej fikcji, która w dość naiwny sposób przedstawiała pracę policji. A dziś otwarte światy dają nam okazję pokierowania gangsterem czy zbirem, jak w serii G T A, czy kimś, kto jest ponad prawem, jak w Watch Dogs, a więc w grach realizuję fantazje, których nie miałem jako dziecko. Wtedy myślałem o tym, że będę naprawiał świat. I całe szczęście otrzymaliśmy właśnie grę Police Simulator Patrol Duty, która jest właśnie otwartym światem z policjantami w roli głównej. Policjantami, którzy zostają rzuceni do miasta tak zepsutego, że chyba nie da się go naprawić. Gdy w pierwszych minutach gry w Police Simulator idziemy do zbrojowni, by zebrać sprzęt na misję, naszym oczom ukazują się pistolety, strzelby, kamizelki, ale spokojnie, my dostaniemy gaz pieprzowy, taser i alkomat.
If you use the breath analyzer, remember to swap the mouthpieces before every use. We don't need a lawsuit.
I tak uzbrojeni ruszymy pilnować porządku w mieście Loston.
All right, I won't forget.
Dosłownie porządku, bo zaczynamy od dawania mandatów za złe parkowanie. Nasza kariera będzie obejmowała nie tylko szukanie skradzionych samochodów, ale także polowanie na pijanych kierowców, a także na ten najgorszy typ ludzi, czyli niezapinających pasy bezpieczeństwa. Tam jest coś takiego, że niby to w mechanice jest, a to jest absurdalne, ty nie widzisz przez tą szybę niczego. Mm. I ponoć oni tam niektórzy jeżdżą z niezapiętymi pasami, ty masz ich łapać.
Na, za punkty. Szybko okazuje się, że Police Simulator w najnowszej odsłonie to gra, która z jednej strony czerpie wzorce z nowej fali symulatorów i nowoczesnych rozwiązań, jak punkty doświadczenia, a z drugiej ma wszystkie techniczne i koncepcyjne ograniczenia produkcji z niskiej półki, albo wręcz ograniczenia gry z kosza, bo aż prosiłoby się tutaj o wstawkę niczym z gier z kosza, gdzie bracia Libert czytają opis z pudełka albo z karty Steam.
Bracia Libert to tak jak niemieccy zbrodniarze bracia Libert.
Bracia Libert. Mm. Bracia Libert. osiem miliardów ofiar. Przeżyj ekscytującą codzienną pracę amerykańskiego funkcjonariusza policji w grze Police Simulator Patrol Duty. I to właśnie ten opis mówi nam wszystko, bo czy da się pokazać w fascynujący sposób codzienną pracę? Police Simulator traktuje się bardzo serio, to nie jest żadna parodia, choć liczne glicze wskazywałyby na coś kompletnie innego.
I appreciate your cooperation.
Gra podzielona jest na zmiany dzienne i nocne, w czasie których mamy prawo wyboru jednego z trzech proponowanych zleceń i ta podstawowa forma misji skupia się na niezbyt pasjonujących obowiązkach.
Tell me what happened here? I saw two guys carrying weapons walking into the store.
Przeważnie albo stoimy na skrzyżowaniu i łapiemy nieprzepisowo prowadzących kierowców, albo szukamy źle zaparkowanych samochodów. I choć każdy dzień zaczyna się bardzo podobnie, tak niczym w L A Noire, to w trakcie jeżdżenia po otwartym świecie czekają nas niespodziewane wydarzenia. A to ktoś ukradł samochód, a to ktoś napadł na stację benzynową. Takich wydarzeń jest całkiem sporo i pewna płytkość treści w grze nie oznacza, że nie mamy co robić. System levelowania naszego policjanta czy też policjantki określa postępy w karierze, a do tego w świecie gry są pewne lokacje znajdźki, za których znalezienie otrzymujemy nawet achievementa, co absolutnie nie oznacza, że w Police Simulator gra się dobrze. Patrol Duty ma w sobie wszystkie znamiona taniej gry, która miała zbyt wysokie aspiracje.
Did you notice if any of them touched anything? Yeah, one of them leaned on the counter to register.
Otwarty świat, sztuczna inteligencja N P C, poruszanie się zarówno samochodem, jak i pieszo.
What did they take?
To nie może się udać, gdy mamy budżet nie przekraczający tego, za który kręci się jeden odcinek serialu Kiepscy.
They took all the money from the register and nothing else. They were in a rush.
I niewielki budżet przekłada się na słaby stan techniczny, dziwnie rozmyte twarze, okropne animacje i voice acting, niemożliwość przeskoczenia wysokiego krawężnika, dziwaczne mechanizmy, bo na przykład uciekający telepatycznie wiedzą, kiedy do nich celujemy i wtedy podnoszą ręce, ale wystarczy tylko opuścić broń, aby zaczęli znowu zwiewać.
Did you notice if any of them touched anything? Okay, officer, please. Okay, okay! Just don't shoot!
No i całość jest jakąś formą pracy, bo powtarzalne czynności nie przynoszą szczególnej satysfakcji.
Carrying anything I should know about? That's not.
Choć tu warto zaznaczyć, że same w sobie nasze obowiązki nie są jakieś proste i nieraz wymagają sokolego wzroku. Gra z jednej strony ma znaczniki, które mają nam ułatwić odnalezienie na przykład podejrzanego typa, ale z drugiej nie chcą wszystkiego podawać nam na tacy.
Central, please check my current location. I'm going to need a tow truck. Over.
A więc istotnym elementem gameplaya jest czytanie dokumentów z odprawy i za ich sprawą znalezienie celu. I tak możemy dostać zdjęcie ruchliwego skrzyżowania, gdzie kierowcy przeważnie łamią przepisy, tak jakby nie łatwiej byłoby nam dać po prostu adres, a innym razem szukamy trójki podejrzanych, których musimy rozpoznać po Opisie, kolorze ubrania, skóry i fryzurze. Gra zachęca nas także do patrzenia, czy zaparkowane samochody mają odpowiednie uprawnienia i czy kierowcy mają zapięte pasy. I jeśli jakieś cechy są nagradzane przez Police Simulator, tak jest to spostrzegawczość i metodyczność, a więc jeździmy na codzienny patrol i patrzymy, czy jakiś drań nie wjechał na chodnik. Jesteśmy więc skazani na służbę składającą się z identycznie wyglądających dni, w które musimy zajmować się tymi samymi problemami, a więc jak w życiu. Nic dziwnego, że na forum Steama padło pytanie, czy da się w tej grze zaszaleć, na przykład postrzelać do przechodniów z okna radiowozu, bo ostatecznie policyjna rutyna jest tu wpisana w tak sztywne ramy, że aż chciałoby się je złamać i jakoś zabawić. Niestety, chcieliście realizmu, to go macie. Otóż policja musi działać wedle konkretnych zasad, procedur. Symulatory gangstera mają w siebie wpisaną przemoc i zachowania karane w realu wieloletnimi, a nawet dożywotnimi wyrokami w więzieniu. Aby symulator policjanta miał w sobie choć ziarenko realizmu, tak wirtualny policjant powinien wykonywać niemal podręcznikowe czynności. W pierwszej grze z serii Police Quest mamy scenę, gdzie wypisujemy mandat uroczej dziewczynie. Musimy ją poprosić o prawo jazdy i nie dać się zbałamucić jej dekoltowi, a więc okazać pełen profesjonalizm. Seria Police Quest nawet w swojej odsłonie o SWAT, ale tej pierwszej z dziewięćdziesiątego szóstego roku, była praktycznie wielkim tutorialem działań jednostki, co miało w sobie wartość edukacyjną, ale taką sobie gameplayową, bo nawet próba przeklikania dialogów była komentowana przez grę, że nie uważamy na szkoleniu czy odprawie. Ostatecznie mieliśmy tam zaledwie trzy misje, w których mogliśmy przetestować naszą wiedzę o procedurach i działaniach policji, a więc projekt był dość karkołomny, ale zaskakująco świeży i wpasowujący się w dzisiejsze trendy, bo jedną z funkcji rozrywki jest możliwość eskapizmu, czyli oderwania się od problemów życia codziennego, a takie gry jak Police Simulator Patrol Duty wydają się działać wręcz na odwrót i sprzedają nam coś, co moglibyśmy nazwać antyeskapizmem, gdzie nuda życia codziennego jest nam dawkowana na życzenie. Kult codzienności zaznacza się w ogóle coraz mocniej w symulatorach. Mamy przecież spore grono odbiorców takich gier jak Euro Truck i gracze godzinami potrafią rozwozić towar po Europie. Oczywiście z tą różnicą, że Euro Truck jest serią o solidnym wykonaniu i dobrym pomyśle, a także opartym na prawdziwych lokacjach, gdy Police Simulator oferuje tylko koszmar rutyny w otwartym świecie. Ale ile byśmy nie narzekali na Police Simulator, tak widać, że zainteresowanie tematyką jest spore, bo czy wiecie, że w tym momencie w Police Simulator gra więcej osób niż w World War trzy? Ale jak zrobić taką grę poprawnie i przy tym całkowicie na serio, nie uciekając się do konwencji niczym z Fargo w This is the Police czy telewizyjnej fikcji jak w L A Noire? Bo nawet w tym wspomnianym wcześniej Police Questie, gdzie też wlepialiśmy mandaty, mieliśmy konkretną fabułę. Sierra chciała stworzyć policyjny dramat, a nie symulator pracy. Tam pewne niby nudne czy rutynowe wydarzenia miały stanowić kontrast dla bardziej sensacyjnej treści.
A w Police Simulator chyba zbyt dosłownie potraktowano życie szarego policjanta, który nigdy w trakcie służby nie użyje broni palnej, bo choć akcja gry toczy się w fikcyjnym amerykańskim mieście, tak standardy przypominają bardziej europejskie.
I'd like to ask you a few questions, if that's okay. I appreciate your cooperation.
I teraz ciekawostka, bo czy wiecie, że w dwa tysiące piętnastym roku polska policja użyła oficjalnie broni palnej tylko piętnaście razy? Mówimy tutaj o stu tysiącach funkcjonariuszy operujących w kraju mającym prawie czterdzieści milionów obywateli. To może bardzo dobrze świadczyć o Polsce, ale też pokazuje, że pewna serialowa rzeczywistość, gdzie detektywi raz na tydzień zamykają mafioza, bandziora czy seryjnego mordercę, jest mocno przerysowana. I chyba nie bez przyczyny jedyną próbą segmentu triple A w ukazaniu pracy policji było L A Noire, ale i tam krawężnikiem byliśmy tylko w krótkim, poszarpanym prologu. Następnie zostawaliśmy detektywem w różnych wydziałach. No i w otwartym świecie, obok fabularnych śledztw, wciśnięto działalności poboczne niby z typowego sandboxa, tylko że w klimatach policyjnych, a więc strzelaliśmy do bandytów, łapaliśmy przestępców i tak dalej. Ostatecznie L A Noire było udaną grą, ale też nie będącą w stanie się dokładnie określić. Też dlatego nie spodziewałbym się zbyt szybko kolejnego symulatora policjanta od dużego studia. Na koniec wróćmy jeszcze do Police Simulator, bo swoją drogą bardzo podoba mi się szczera komunikacja zespołu pracującego nad grą. W komunikacie tuż przed premierą napisali: Ci z Was, którzy na bieżąco śledzili proces tworzenia gry, wiedzą już, że premiera Police Simulator w wyniku poważnych problemów technicznych musiała być odkładana z miesiąca na miesiąc. Są też pewne funkcje, które oryginalnie miały być częścią gry, ale okazały się one zbyt dużym wyzwaniem niż początkowo zakładaliśmy, co z kolei oznaczało, że musieliśmy na nowo dostosować skalę gry. Proszę, nie oczekujcie misji SWAT ani niczego innego nastawionego na akcję. Niestety niemożliwe będzie też dodanie nowych opcji poza tymi, które już znajdują się w grze. A więc przy Police Simulator dostajemy w pakiecie monotonię, słabe wykonanie, ale także i szczerość. I jak tu nie lubić policji?